If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands. If you're fucking happy and you motherfucking know it, and you really motherfucking wanna motherfucking show it. If you're motherfucking happy and you motherfucking know it, clap your motherfucking hands.
Dzień dobry, chciałbym wypłacić gotówkę. Nie ma problemu, ile? Przepraszam, mógłby pan powtórzyć? tysiąc pięćdziesiąt? Proszę panią, złoty pięćdziesiąt, dobra? Złoty pięćdziesiąt.
Obwołuję.
Co robi?
Obserwuję.
Nie.
Obwy... Obowiązuje.
Nie.
Kurwa.
Ej.
Tata.
Tylko.
Ne, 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 ne.
Stop.
Księżyc? Księżyc nami ogrzewa.
Świeci nad nami, ogrzewa.
Ja przyszedłem, dzisiaj rano przyszedłem, na piechotę szedłem, szedłem, czap, bo w czapce szedłem, to przyżegnałem się koło kościoła.
Wybuch styrce, ktoś nam podpalił styrtę.
Co podpalił?
Nie wiem kto.
Ale co podpalił?
No nie wiem kto, ktoś podpalił.
Nie kto, tylko co?
Słucham?
Co podpalono?
Mówi Himmel Jadwiga.
Środa, dwudziestego szóstego sierpnia. Dorota Gawryluk, witam Państwa i zapraszam na wydarzenia.
Oh, no właśnie. His- <laughs> historia jest taka fajna.
Five, six, seven, eight.
Coś się wkoło mojej głowy zaczęło plątać. To znaczy, pierdolnęłam się delikatnie w swoim budżecie.
Remove the first and last letter of your name. Let's see how cool is your new name.
Tak, tak. Oczywiście. Oczywiście. Dobrze, dobrze. Do widzenia. Pierdalej, kurwa, będziemy wkurwiać od samego rana.
Konduktorze łaskawy, zawieź mnie do Warszawy. <laughs> Cholera jasna. Spódnica ciasna pod... Dalej nie będę mówił.
Jeśli dodamy dwadzieścia pięć złotych i dwadzieścia pięć złotych, to ile razem mamy? Pięćdziesiąt. Pięćdziesiąt czego? Bananów? Ananasów? Twarzy Greya?
szóstego czerwca bez maj... y, maseczek. <laughs> To poluzowałem gospodarkę na dzień dobry. No dobrze. Bez maseczek.
Guess the color. Orange or red?
Red.
Blue or green?
Blue.
White or yellow?
White.